Szybki test wiedzy. Jakby pan był tak uprzejmy i spojrzał na ekran, pojawią się na nim różne zboża. Cóż to jest?
Panie redaktorze, znaczy nie chcę być odpytywany z typów zbóż.
Ale panie ministrze, są cztery podstawowe zboża uprawiane.
Nie no, ja wiem, że jest kukurydza, jęczmień, jest pszenica po prostu.
Nie, to nie jest ale to nie jest kukurydza.
No dobrze, ale panie redaktorze, od tego są super specjaliści, no wygląda jak pszenica.
Dobrze, panie ministrze, co to jest?
No.
No nie, to nie jest pszenica, to jest jęczmień. Następny poprosimy.
Panie redaktorze, no nie odpytujmy się, ja rozumiem, że to jest test, w którym są naprawdę świetni specjaliści.
A to?
Ja zajmuję się kwestiami energetycznymi, kwestiami prawnymi.
Panie ministrze, co to jest?
Panie redaktorze, tak jak powiedziałem, panie redaktorze, no nie będę w tej chwili się odpowiadał.
Niech pan strzela.
To nie jest kwestia strzelania, bo to jest nieprofesjonalne. Zajmuję się kwestiami energetycznymi w Ministerstwie Rolnictwa.
To jest owies.
Zajmuję się, panie redaktorze, zajmuję się kwestiami energetycznymi.
Następną tablicę. To jest banalne.
No nie widzę tego dobrze. Panie redaktorze, nie, no panie redaktorze, nie, no panie redaktorze, znaczy, bo to jest kwestia taka.
Żyto, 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 panie ministrze.
Ja się znalazłem w Ministerstwie Rolnictwa dlatego, żeby realizować projekty energetyczne.
Dobrze, a nie boi się pan takiej sytuacji, że jedzie pan na wieś, jedzie pan na wieś, rozmawia pan z rolnikami i oni mówią: panie Kowalski, pan nawet zbóż nie potrafi rozpoznać.
I teraz jest sytuacja. Nie, proszę pana, ja cały czas jestem na polskiej wsi. Nie, panie redaktorze, ja